You can drink the whole town dry. Find a beer so round, but you'll never find. Come from the Green Dragon. The one we drink in our hometown. You can kick your fancy but the only brew for the brave and true.
Patrzcie, co pies robi. <laughs> Co robisz z moim trawnikiem? <laughs> Już zesrał się i uciekł. No tak, najlepiej. Siema. E, słuchaj, jest taka sprawa, jeśli chodzi o, że jest nawalone tutaj w tym garażu, to tylko dlatego, że mam remont mieszkania i wszystkie ciuchy, wszystkie rzeczy praktycznie znoszę tutaj. No ale nie będę się wam tłumaczył z tego powodu, bo ten film nie jest o tym. Dzisiaj będziemy testować menzernę. No i tak, jeśli spodziewasz się profesjonalnego filmu w profesjonalnym warsztacie, to sobie daruj już ten film i adios! <laughs> A jeśli chcesz się trochę pośmiać, to spoko, zapraszam. Myślę, że będzie ciekawie. Dzisiaj tak szybko, nie? Owalimy maskę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, chodź młody. Pierwsze co, to trzeba tutaj przeczyścić w ogóle tą machę, bo ona zakurzona jest. Szmatek jest dosyć sporo, także na razie to odłożymy. Ja wyczyszczę całą maskę, bo nie chodzi o to, jaki efekt będzie, wiesz, na nieczyszczonej, czyszczonej powierzchni. Po prostu wyczyścimy, że tak powiem, z tego brudu, nie? Wpadamy w głębie szarości. O, teraz widać gdzieniegdzie taki brudek. O, zobacz, jaka maska jest porysowana. Jak dobre masz ujęcie, to ci złapie. No to już są głębokie rysy i wszystkich nie zakryję, bo mam za cienką warstwę lakieru. Ja nie polecałbym komuś, jeśli ktoś ma dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt e, tych mikronów czy czegoś tam, jak mierzył sobie lakier na traktowanie auta wysokościerną, wysokościeralną pastą, nie? Tą początkującą, bo może się okazać, że jest bardzo źle. To w sumie jest kończąca pasta, więc już jakaś tam, e, jeśli chodzi o ścieralność, jest nieduża. Boję się, że zostaną jakieś, wiecie, niedoskonałości na masce. E, zaś to, to już jest taki wosk syntetyczny. Coś w ten deseń. W każdym razie e, niweluje takie drobne, drobne ryski, ale chciałbym, żeby jednak jakiś efekt był trochę większy, lepszy. To chyba zastosujemy to. <laughs> Dobra, macha wyczyszczona, dawaj Jarek, nie ma czasu. Już się przyzwyczaiłeś tutaj do tego syfu, to, to już będę cię ustawiał młody z tej strony.
Trochę przykurzona, ale dobrze jest. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało tej pasty. Dobrze, że w miarę szybko zauważyłem, że kamerka przestała działać. Zwiększyłem, młody, trochę prędkość, ale dociskam za to mocniej, żeby pasta mogła wszędzie dojść, nie? Przyszedł czas, żeby to powycierać. No dobra, ale to jest nieskończone i teraz dajemy ten wosk. Zmienimy pada. Jeśli chodzi o polerkę z Biedronki, to powiem Ci, młody, że się grzeje trochę. Czujesz to? Aż mucha siada. Taki wosk. Dobra, wrzucimy parę groszków tutaj. Zobaczymy ten wosk. Na gąbeczkę damy trochę. No i tak rozprowadzimy go na razie na sucho. No i jak Ci się podoba? Zaraz zobaczymy efekt. No i jak, młody, sprawdzamy? Dobra, odklejamy. Zobaczymy, co tu się dzieje. Może ja sobie ten pasek na środeczku zostawię? <laughs> Czekaj, młody, zobaczymy. Zobacz tutaj efekt. A, tylko ściemniłem, poczekaj. Też nic nie widać. <laughs> Chyba będziemy musieli wyjechać, wiesz? Tak, chyba wyjedziemy na zewnątrz. Chociaż mogę przyświecić i zobaczymy, czy są jakieś ryski. No, gdzieniegdzie jeszcze są, widzisz? Musi być tak. Są takie małe ryski, ale to już nie są jakieś takie ogromne, nie? Chociaż mogłem lepiej zeszlifować. Po drugiej stronie rys jest znacznie więcej. O, będziemy zjeżdżać przez pas. Teraz będzie naj-, najlepszy efekt i najbardziej widoczny. Tutaj dalej są rysy, bo tu była taśma i przechodzimy na drugą stronę.
Widzisz, jest ich, jest ich znacznie mniej. Pojawiają się rysy, no bo tutaj już nic nie zrobisz z tym lakierem. Ale wygląda lepiej niż tutaj. Jest różnica? Jest. Dobra, wyjeżdżamy. No, powiem Ci, oglądam to. No, różnica jest widoczna, nie? Na, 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 najlepiej, najlepiej widoczna jest różnica na tym pasku. <laughs> e, co Ci mogę powiedzieć? No, inaczej się zachowuje tutaj pod tą pastą, a inaczej bez pasty. Teraz jak to wyrównać? To jest najlepsze. Tutaj to już poszło po całości. Będziemy i tak musieli jeszcze go umyć. Coś czuję, że tak będzie. Całe spodnie <laughs> jakby w gładzi. No widać efekt, nie? Jest po prostu ta strona jest taka ciemniejsza. Ta taka jaśniejsza. No nic, chyba trzeba już całe przejechać. No co młody, kończymy na dzisiaj. Szyba trochę brudna, ale tam już nic nie zrobisz, wiesz o co chodzi, nie? Czekaj, gdzie? A, tu się schowałeś, dobra. E, jeśli chodzi o samą pastę, to ci powiem, no nie mogłem użyć już, e, że tak powiem, bardziej agresywnej, bo powłoka lakieru w tym Passacie już swoje przeszła, więc użyłem tej najsłabszej i zobacz, e, robi robotę. E, nie wiem, czy robiłem to na odpowiednich obrotach, może były za słabe, może były za mocne. Wydaje mi się, że po prostu nie chciałem przesadzić i wyszło jak wyszło, ale te mikrorysy mimo wszystko trochę, że tak powiem, zeszły, nie? Widać, że jest odświeżony lakier. Jutro będziemy woskować, mam, e, jeśli chodzi o menzerę, menzena, jeśli chodzi o tą pastę, to ci powiem, że ten wosk, no wiesz co, ja chyba nie wiem. Wydaje mi się, że nie umiem go tak dobrze nakładać, jakby to zostało zrobione gdzieś w warsztacie, nie? E, może nie mam odpowiedniego sprzętu, a może po prostu trochę się cykam. Mam swój sprawdzony wosk, kupiłem go rok temu i powiem Ci, że robi robotę i w następnym filmie zobaczysz, jak Passat będzie wyglądał trochę inaczej, bo teraz tylko jest wyczyszczony tą pastą trzy i pół, nie? E. Będzie git. Dobra, dzięki za oglądanie. Fajnie, że ze mną byliście. E, jeśli mimo wszystko nie zrezygnowałeś z oglądania, to wiesz, że to bardziej takie jest amatorka ze śmiechem, czasem z żalem i bólem robiona, ale Ważne, że jest, nie? Jeśli ja, będąc takim amatorem, zauważyłem efekt przy użyciu zwykłej polerki z Biedronki za sto trzydzieści złotych i za pastą, no nie wiem, no to sam widziałeś, no to uważam, że raczej jakiejś popeliny tutaj nie ma. Pasta sama sobie jest dobra, także ja ją polecam. Jakbym miał grubszą powłokę lakierniczą, pewnie zacząłbym od tej najbardziej agresywnej, niestety nie mogłem. No, patrzcie, co pies robi. Mistrz drugiego planu, nie? No, także trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Co robisz z moim trawnikiem? <laughs> Już zesrał się i uciekł. No tak, najlepiej. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Cześć.